I oczywiście to jest kłamstwo od stóp do głów.
Adam, słuchaj, ile my się nie widzieliśmy? Z 30 lat chyba.
Mam jeden ząb inny niż wszystkie, a mianowicie ten ząb jest mleczny. To ci dał dyplom.
Moje ulubione trio. Ferency, Wakuliński i Wąs.
Żeby się mnie wystrzegać, bo ja jestem w jakiś sposób diabeł. I on nagle upadł na kolana. I ja upadłem na kolana. Ja nigdy w życiu nie szukałem pracy. Ja byłem na tamtym świecie 10 minut, to znaczy byłem w śmierci klinicznej. I myślisz sobie, wiesz, nie, nie odwrócę się. Żebym nie musiał zarabiać na życie, to bym w życiu nie polazł na plan filmowy. No to jest dla mnie, z moim poczuciem humoru, wszystko. Chcesz, żebym coś zaśpiewał na koniec?
Ności. Śpiewaj.
Amen.